Muszę się wam do czegoś przyznać. Zdradziłem wszystkie moje zasady, wszystkie moje ideały, to, co mówiłem wam tak naprawdę przez lata i poszedłem na studia. A tak na serio, bo, <laughs> bo to nie jest, dla niektórych to nie jest nowość, dlatego że ja mówiłem o tym od dawna, że się wybieram, że już jestem, też już dużo, wielu z was pewnie wie, ale reakcje były, trochę mnie zaskoczyły, że tak wiele osób było w szoku, że poszedłem na studia, w sensie, że tak wiele osób w ogóle pamiętało i pamięta to, co mówiłem na temat studiów i uwaga, nic się nie zmieniło. I dzisiejszy, dzisiejszy film jest dlatego, że wiele osób będzie pytać, więc będę mógł odsyłać do tego filmu i powiedzieć, o co właściwie chodzi. Zacznijmy może od mojego stosunku do studiów, który, uwaga, nie zmienił się na przestrzeni lat. To znaczy, ja tak naprawdę już w liceum wiedziałem, że nie chcę iść na studia, w sensie dalszego jakiegoś tam rozwoju karierowo-życiowego. Nie był to dla mnie w żaden sposób e, ciekawy etap, potrzebny etap i nie poszedłem po liceum na studia, tylko zacząłem sobie robić swoje rzeczy. I, i mówiłem wiele razy, że według mnie robienie studiów, szczególnie w dziedzinach, <laughs> też na, w dziedzinach, na, na jakie poszedłem, do tego przejdę zaraz, ale w dziedzinach właśnie em, takich, no bardziej można powiedzieć kreatywnych, no generalnie w większości dziedzin, nie licząc takich dziedzin, gdzie musisz te studia zrobić, żeby faktycznie ten zawód dostać, czyli jakiś lekarz czy prawnik, bo tam faktycznie bez studiów no to ciężko by było w takim zawodzie działać, bo, bo tam trzeba mieć papier, ale w miejscach, gdzie nie trzeba mieć papieru, czyli nie wiem, grafika komputerowa, informatyka i wszystkie inne rzeczy, uważam, że w obecnych czasach, w dobie internetu, uczenia się na własną rękę, jeżeli ma się na coś zajawkę, to o wiele lepiej się nauczyć tego na własną rękę, bo um, nauczy się po pierwsze najświeższych informacji, po drugie człowiek nauczy się też konkretu tego, co mu jest potrzebne, zdobędzie doświadczenie, zbuduje sobie portfolio, nie będzie sobie zawracał głowy niepotrzebnymi rzeczami. Do tego trzeba oczywiście samozaparcia, do tego trzeba jakby y, wielu innych pozytywnych cech, ale jestem przekonany o tym, że y, jakby mając te pozytywne cechy, będzie się kilometr na przedzie wyścigu y, względem tych ludzi, którzy poszli w tych dziedzinach na studia. Bo no słuchajcie, liczy się fach w ręku, liczą się umiejętności, liczy się portfolio, papier w dzisiejszych czasach się nie liczy. Więc dlaczego poszedłem na studia na kierunek tworzenie gier wideo?
I uczę się robić gry na studiach. W sensie poszedłem tak naprawdę chyba na kierunek, gdzie no nie wiem, który twórca gier wideo poszedł na studia związane z grami wideo. W ogóle poszedł na jakikolwiek studia, może na jakikolwiek poszedł, ale rozumiecie, o co mi chodzi. I czemu jakby, kiedy ja maturę pisałem w osiemnastym roku, czemu po sześciu latach od matury zdecydowałem się pójść na studia? Uwaga. Zacznijmy od tego, że ja yy, nigdy nie wykluczałem tego, że pójdę na studia. Zawsze mówiłem, że chętnie bym poszedł, ale to w momencie, kiedy faktycznie będzie to dla mnie jakaś zajawka, że pójdę sobie na studia w ramach zabawy, a niekoniecznie w ramach czegoś, czego potrzebuję do życia, yy, czegoś, co jest mi konieczne, od czego gdzieś tam moje życie, moja kariera, moje finanse zależą. Yy, tylko właśnie kiedy będę miał trochę luzu, to nigdy tego nie wykluczałem. I stworzyła się dla mnie taka sytuacja, że jakoś pół roku temu zacząłem się zastanawiać. Kurczę, że jakaś taka monotonia w życiu mnie dopadła, w sensie moje działania w internecie już trwają tyle lat i jakby jestem tym zmęczony, jestem trochę wypalony. To nie znaczy, że się rezygnuję z tego i tak dalej, bo cały czas kombinuję, natomiast je, byłem już trochę zmęczony tym kombinowaniem, byłem zmęczony tym, że cały czas babram się w jednym, znaczy w internecie, w robieniu jakiejś tam albo muzyki, albo właśnie w związku z muzyką różnych kursów, o których wam mówiłem, albo no tutaj na kanale gdzieś tam też była jakaś taka odskocznia, ale to też nie było jakby jakoś mocno mm, zaznaczone, można powiedzieć, i, i regularność tutaj była średnia, bo się skupiałem na tym, na tamtym, natomiast wszystko się kręciło dookoła tego internetu, YouTube'a, mediów społecznościowych i się znudziłem tym trochę. Wypaliłem się na zasadzie takiej, że chciałbym porobić coś, mam jakąś energię, że chciałbym coś porobić, co jest zupełnie inne. Zupełnie inne tak naprawdę w każdej płaszczyźnie. Mm, I zastanowiłem się, co w życiu sprawia mi jakąś tam frajdę. I okazało się, że pomyślałem sobie od razu o grach komputerowych, bo zrobiłem kiedyś grę, za dzieciaka robiłem gry i zrobiłem grę, kiedy wydawałem moją pierwszą płytę w R P G Makerze. Sprawiało mi to dużo frajdy, to było jakieś takie moje marzenie za dzieciaka i stwierdziłem, dobra, robienie gier mi sprawia frajdę, a znajomy też polecał mi kierunek na studiach, e, e, tworzenie gier wideo, tam generalnie są w, na mojej uczelni bardzo spoko wykładowcy, którzy faktycznie w tej branży działają i, i stwierdziłem, że okej, to czemu by nie, nie zrobić jeszcze bardziej wariackiego, wariackiej rzeczy i właśnie pójść na studia w sensie takiego oderwania od takiego trybu życiu, życia, który mam y, obecnie. Czyli siedzę w domu, jeżeli się czegoś uczę, to się uczę na własną rękę. Trochę nie mam takiego bata nad głową, przysłowiowego, bo to nie jest tak, że na studiach ktoś nad wami ma bat nad głową, ale jednak jak już y, zaangażujecie się zewnętrznie, niekoniecznie wewnętrznie, że wewnętrznie chcecie się czegoś nauczyć i siedzicie, tylko deklarujecie, że zapisuję się na uczelnię, chcę się czegoś nauczyć, chcę się rozwijać, to trochę inaczej się do tematu podchodzi, troszeczkę mimo wszystko poważniej, a wiedziałem, że nie mam na tyle jakiejś zajawki czy samozaparcia w sobie, że te studia zrobię, znaczy, że, że nauczę się tego bez studiów. No i stwierdziłem, okej, zobaczmy. I, i, i poszedłem z takim nastawieniem, że zawsze mogę się wypisać po dwóch miesiącach, po pół roku, po roku, więc ja nie mówię, że te studia skończę, ale pójdę i zobaczę, jak studia wyglądają. Trochę też można powiedzieć, że dla takiego towarzyskiego e, klimatu, bo, bo mam już ziomali na studiach i wielkie pozdro dla nich, jeżeli to oglądają. Ehm, poszedłem na studia zaoczne też, więc to też nie jest tak, że to mi jakoś dużo czasu zabiera, bo raz na dwa tygodnie na weekend wpadam na uczelnię przez dwa, dwa dni albo trzy i tam jakby siedzę sobie cały dzień na zajęciach, a potem mam dwa tygodnie jakby luzu i ewentualnie robienia jakichś fajnych, ciekawych rzeczy w domu z tym związanych. Um, I sobie słucham. Wiele rzeczy w ogóle już wiem z tego, co mi wykładowcy opowiadają, no bo jednak siedzę w internecie, e, prowadzę biznes, robiłem już gry i, i to jest paradoksalnie dla mnie lepsze niż gorsze, dlatego że ponieważ te wiele rzeczy wiem, to też aż tak mi nie zaprząta to głowy. Bardziej się tam relaksuję, odprężam, słucham, a jeżeli jest coś ciekawego, to się w to wgryzam, notuję, zapisuję e, i uczę, rozwijam się i potraktowałem pójście na te studia trochę jako nowe doświadczenie, trochę jako taka deklaracja, że chcę coś nowego w życiu zrobić i właśnie porobić gry. I jeżeli oglądacie kanał, śledzicie, to wiecie, że jest to też pretekst do robienia live'ów tutaj, bo na semestr na przykład obecnie mam zadanie z jednego przedmiotu zrobić grę, jakąkolwiek grę, całkowicie dowolną, więc postanowiłem zrobić grę na Game Boya i tworzymy sobie na streamach razem wszyscy, siedzimy sobie na streamach i tworzymy grę na Game Boya, którą finalnie mam zamiar wydać i, i zrobić coś ciekawego, więc dwie pieczenie na jednym ogniu, mogę sobie wpaść, mogę sobie coś tam przeżyć, posiedzieć z ludźmi, porozmawiać, ee, mieć jakieś nowe doświadczenia, czegoś tam się nauczyć i nie poszedłem na te studia z myślą, że od tego będzie zależało jakkolwiek moje życie, tylko poszedłem tam na zasadzie, że będę miał fajną przygodę, coś jak podróż czy coś. E, no i na razie mi się podoba, na razie jest spoko, to tworzenie gier wideo sobie szkole, mam właśnie trochę tego bata nad głową w sensie muszę coś zrobić, muszę się czegoś nauczyć, muszę tam być, muszę tego słuchać, więc robię to i, i ta deklaracja dużo mi pomogła. No i tyle. <laughs> <laughs> Musiałem się wytłumaczyć. No musiałem się wytłumaczyć, bo, bo nieraz mówiłem, że jakby nie, nie popieram chodzenia na studiów w sensie jakiegoś tam priorytetowego, jakby to było jakieś niesamowite osiągnięcie czy obowiązek w życiu. Bardziej szczerze mówiąc uważam, że chodzenie na studia w takich kierunkach to jest trochę pójście na łatwiznę, jednocześnie, które nie daje zawodowo niczego. Więc poszedłem na łatwiznę i zawodowo nie mam zamiaru być jakimś super twórcą gier komputerowych. Może chciałbym mieć umiejętność tworzenia gier i przekazywać historię e, w wirtualnych światach, ogarnąć, w jaki sposób to działa i nabyć nowe umiejętności. No ale tak jak mówię, nie wiążę z tym jakoś szerzej mojej kariery, nie chcę się pchać do game devu, nie mam tutaj jakichś ogromnych ambicji i dlatego poszedłem na studia w tym kierunku, trochę w ramach jakiegoś kursu. A ten papier to w ogóle mi całkowicie zwisa. Ale była to deklaracja. Nie przedłużam, nie zapętlam się już w tym temacie. E, słuchajcie, wpadajcie na streamie, bo tam właśnie gierkę na Game Boya robimy e, i, i jest super. W ogóle nie spodziewałem się, że te streamy tak fajnie się przyjmą, że będziemy sobie siedzieć, po prostu gadać i wymyślać nowe rzeczy, tworzyć grafiki, tworzyć mechaniki. Super się przy tym bawię. E, także wpadajcie tam. No i subskrybujcie, komentujcie, żółty magiczny guziczek. Pozdro!